Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie TBR na ostatni kwartał 2023 roku. Nie wiem, kiedy ten czas zleciał, koniec roku zbliża się coraz bliżej. No i na ostatnie 3 miesiące wybrałam sobie tak jakby po 3 książki na miesiąc. Więc już Wam pokazuję, jakie mam plany na ostatni kwartał właśnie 2023 roku. I tak, pierwsze co sobie wybrałam to Serce Wiedźmy od Genevieve Gornichec. Nie mam pojęcia, jak wymawiać imię i nazwisko, znaczy nazwisko w sumie autorki. Tutaj mamy coś związane z mitologią nordycką, coś z Lokim, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A tą książkę sobie wybrałam ze względu na to, że mam pewien pomysł co do tej książki, no i chciałabym najpierw to przeczytać, żeby później móc Wam to pokazać, więc mam nadzieję, że szybko uda mi się z tym zapoznać, tym bardziej, że jak dobrze pamiętam, ta czcionka nie była najgorsza, jest dodatkowo pięknie wydana, więc mam nadzieję, że uda mi się z nią szybko zapoznać. Następnie coś, co raczej byście się nie spodziewali, że tutaj się pojawi, chociaż z drugiej strony może. Królestwo Ciała i Ognia od Jennifer L. Armentrout, czyli kontynuacja Krwi i Popiołu. Nie miałam w planach tego w ogóle czytać, ale w sumie jak już mam, a taki mój ambitny plan jest na ten ostatni kwartał, żeby zapoznawać się z jak największą ilością kontynuacji, no to jak już to mam w domu, no to się zapoznam, ale to ma 600 stron, małą czcionkę i zobaczymy, jak tam Hawke i Poppy przedstawia się w tej fabule, bo po pierwszej, po końcówce no nie jestem zbyt pozytywnie nastawiona, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No ale spróbuję się z tym zapoznać. Następnie coś, co się zbieram jak pies do jeża, mimo że uwielbiam poprzednie tomy, to nie mogłam nigdy się zabrać za dwa ostatnie i po prostu mnie szlag z tym trafia i teraz powiedziałam sobie: Paulina, w końcu musisz. Czyli Królewska Klatka od Victorii Aveyard, czyli trzeci tom Czerwonej Królowej, gdzie pierwszą i drugą część czytałam od razu, jak to wychodziło i byłam zachwycona. Tak teraz po takim czasie ja nie wiem, czy cokolwiek pamiętam z tej serii. Znaczy pamiętam bohaterów i pamiętam niektóre wydarzenia i niektóre śmierci, ale tak fabularnie trochę może być ciężko, więc zobaczymy, bo nie wiem, czy chce mi się całą serię od początku czytać, no ale jeżeli wyjdzie tak, że naprawdę tutaj nie będzie żadnego przypomnienia i po prostu wlatujemy w tą powieść konkretnie, no to może to sobie podaruję i po prostu z całą serią zapoznam się tak za jednym zamachem, jakiś może sobie maraton zrobię, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I tak, mówiłam, że chcę czytać kontynuację, a tutaj jest pierwsza część pewnej serii, ale ze względu na to, że trochę zbierają się wybory, to chciałabym się z tym zapoznać tak przed. Nie pytajcie czemu, a z drugiej strony jak zobaczycie tą książkę, to raczej nie będzie Was to dziwić. Czyli Opowieść podręcznej od Margaret Atwood. No, ta książka już za mną chodzi i chodzi i chodzi, tym bardziej, że ona też jest krótka, no ale ma dość małą czcionkę, więc zobaczymy. A tym bardziej chcę obejrzeć serial na HBO, więc chcę najpierw się zapoznać. Mam też testamenty, więc jak dobrze pójdzie, to może się i z jedną, i z drugą częścią zapoznam. No ale jestem w końcu ciekawa, jak to wszystko się potoczyło i czy wszystkie te pozytywne opinie są tak w pełni zasłużone. Chociaż nie nastawiam się negatywnie do tej serii, kompletnie nie.
No i tak, następnie książka, która mi ciąży i męczy już cały ten rok, bo no wolno mi do tej części. Czyli akurat tutaj mam Pani Jeziora od Andrzeja Sapkowskiego, kontynuacja Wiedźmina. Jak najpierw męczyłam się z Wieży Jaskółki, tak teraz męczę się z Panią Jeziora. Jestem na 290 stronie, na 590. Ten tom na pewno przeczytam, zobaczymy jak z kolejnymi. Może chyba kolejny tom, Sezon Burz chyba mam już na audiobooku, więc na pewno szybciej pójdzie. No ale najpierw muszę przebrnąć przez to, więc może w tym roku uda mi się serię Wiedźmina skończyć. Wreszcie, nareszcie, w końcu. I tutaj też seria, a raczej trylogia, która miała swoje miano, że Mumia szuka swoich dzbanów. Też chciałabym się w końcu zapoznać z ostatnim tomem, bo mi ten ostatni tom ciąży i też się na nie patrzy, czyli Połączeni od Colleen Hook. No, więc mamy tutaj zakończenie tej trylogii. Chciałam w końcu się z nią zapoznać, bo pamiętam, że ona nie była całkiem zła. Naprawdę przyjemnie mi się je czytało. Pierwszy tom był dość zabawny, szukanie właśnie dzbanów, w drugim już dużo się działo dziwnych rzeczy, a tutaj właśnie, jak dobrze pamiętam, to główna bohaterka traci pamięć, bo właśnie zakończenie drugiej części było takie dość drastyczne i chciałam się wtedy od razu zapoznać z kontynuacją, ale jej nie miałam pod ręką, a później zanim ją zdobyłam, no to już mi cały hype na to minął i szczerze mówiąc nie pamiętam aż tak też dużo z tej trylogii, ale podejrzewam, że tutaj akurat tak jak było między pierwszą a drugą częścią też były takie ala przypominajki, że tutaj też to będzie i uda mi się z tym też zapoznać, zakończyć i wreszcie też mieć kolejną odhaczoną serię czy trylogię w swoim takim notesiku. I też pół roku wspominałam o Drakuli, tak teraz o Houdini będę chyba tyle wspominać, czyli Jak uciec Houdiniemu od Kerri Maniscalco, kontynuacja Jak podejść rozpruwacza, znaczy Kubę rozpruwacza w sumie. Ale tak, czytałam Rozpruwacza, czytałam Drakulę, teraz Houdini, trzecia część, zobaczymy jak to wyjdzie. Tym bardziej, że jestem zachwycona tym, ile tu jest różnych obrazków i jak one pięknie wyglądają. Zaraz, nie chcę takiego może ala spoilerowego. Tutaj na przykład jakiś list i one przepięknie wyglądają. No w tej części w ogóle osoba, która to wydawała, chapeau bas, no bo to wygląda bosko i dodaje takiego uroku całej tej historii. A pomimo, że ona ma dość małą czcionkę, to jakoś nie przeszkadza to w tym, żeby cieszyć się tą powieścią, żeby się nią zachwycać i żeby ją bardzo szybko pochłaniać, bo styl autorki jest przegenialny i po prostu już się nie mogę doczekać, aż się z tym zapoznam, bo tym razem lecimy do Ameryki. Więc zobaczymy z Rumunii do Ameryki, także zapowiada się ciekawa przygoda. No i coś, co w tym TBR-ze nie mogło zabraknąć, czyli najnowsza część Persiaka, czyli Percy Jackson i Puchar Bogów. Percy chce się dostać na studia, no ale potrzebuje rekomendacji, a żeby te rekomendacje dostać, musi spełnić 3 niebezpieczne misje.
Czy coś ciekawszego nie mogło się tutaj wydarzyć? I po tylu latach wszyscy na to czekaliśmy, ale nie zasługiwaliśmy. No po prostu jestem zachwycona. Tym bardziej, że to ma 280 stron, bardzo dużo czcionkę, więc podejrzewam, że ja to pochłonę za jednym zamachem, za jednym posiedzeniem, także pewnie niedługo będzie już recenzja na kanale, bo nie pozwolę sobie nie opowiedzieć Wam o tej książce. Dla fanów Persiaka to jest obowiązkowa lektura. I też miałam sobie przeczytać Greccy Bogowie według Percy'ego Jacksona, bo je tutaj mam. O, mam. Tylko że ona trochę jest nieporęczna do czytania, bo tu jest dużo tekstu, dużo obrazków, ale ona jest dość ciężka, więc raczej to jest na takie posiedzenie sobie w mieszkanku, kiedy mam takie możliwości, żeby sobie tę książkę ułożyć, a z tą mogę latać gdziekolwiek, bo ona ma niecałe 300 stron i jest naprawdę malutka. Nawet w porównaniu, o, i biorąc taką, to jest standardowa powieść, no to tutaj mamy, no, ona jest malutka do niej. Więc no, będziemy czytać, jestem już w tym momencie jestem zachwycona, mimo że jeszcze nie znam fabuły, także ja sobie pierwsze zdanie przeczytałam, żeby może Was zachęcić przy okazji. Słuchajcie, ja wcale nie chciałem być uczniem ostatniej klasy liceum. Miałem nadzieję, że tata napisze mi takie pismo. Szanowny Ktosiu, zwracam się z prośbą o zwolnienie Percy'ego Jacksona ze szkoły na zawsze. Proszę mu po prostu dać dyplom i tyle. Pozdrawiam i dziękuję. Posejdon. Tam jest dzięki i pozdrawiam, nie wnikam, że ja sobie sama zmieniam. No, już początek tego, już ja jestem kupiona, ja już chcę to czytać i chyba sobie usiądę i zamiast czytać Wiedźmina, będę czytała Persiaka. Nieważne. No i ostatnia książka, którą mam wam tutaj do pokazania. Kolejny klocuch, czyli Żniwo od Neila Shustermana. No, trzeba to zakończyć trylogię. Tak jak teraz patrzę, mam dużo książek, które są grubymi książkami, więc będę miała na pewno co czytać. A Żniwo, zakończenie trylogii Kosiarzy, no wiadomo. Tym bardziej, że teraz jestem na haju tej historii, więc jak najlepiej będzie mi się zapoznać. Dobrze, to jest duża czcionka, ale to ma dużo stron, bo to ma ponad 600, 650, więc będzie co czytać. Ja mam nadzieję, że mi to w miarę szybko pójdzie. Ale biorąc pod uwagę, co tutaj może się wydarzyć, to raczej powinno szybko pójść i się powinnam szybko w to wciągnąć. No i tak się przedstawiają moje plany czytelnicze na ten ostatni kwartał. Dajcie znać, czy też coś macie w planach z tych książek, co ja Wam pokazałam przeczytać, a jeżeli nie i czy tworzycie swoje TBR-y, no to możecie dać znać właśnie, jakie książki macie Wy w planach, albo taką najbliższą swoją książkę. I dzięki, że dotrwaliście do końca tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.